Moja magia działa cuda. Dzień dobry, kochani. Podziękowania i potwierdzenia mojej mocy spływają i spływają szerokim strumieniem. To już dziesiątki tysięcy takich przypadków, na które mam oczywiście dowody. Dziś kolejne podziękowanie od osoby, która dołączyła do tego licznego grona osób, którym pomogłem. Był płacz, łzy, kłótnie i smutek w związku. Zobaczcie sami, jaki jest stan po moim rytuale. Treść wiadomości. Dzień dobry, panie Łukaszu. Wszystko wróciło do cudownego stanu. Jest bardzo dobrze. Rytuał działa i niech tak zostanie. Dziękuję za pomoc. Pozdrawiam. Super wiadomość w takim razie. Cieszę się, że jesteście szczęśliwi. Wróżbita Łukasz Wencka.